Dzień dobry, dzień dobry, witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie. Ja się nazywam Maciej Andrzej Jaworaki, a to jest J B C Tresex F M Daily Vlogo Podcast i chciałbym się dzisiaj podzielić tym, że wszystkie moje duże problemy, a mówiąc nawet precyzyjniej, wszystkie moje rozwiązania moich dużych problemów sprowadzają się do akceptacji prawdy i życia zgodnie z tą prawdą. I chciałbym podzielić się trzema takimi trochę symbolicznymi przykładami z mojego życia, aczkolwiek moją tezą, którą chciałbym tutaj pokazać, czy, no, jest to, że w zasadzie jakiego, jakiegokolwiek problemu byśmy sobie nie wzięli, to mechanizm rozwiązywania problemu będzie ten sam. Przykład numer jeden, problem numer jeden jest taki, że wpłaciłem do bookmachera sto złotych, miałem strategię, dobrze mi szło i udało się dojść do stu pięćdziesięciu złotych, ale potem miałem gorszą serię i przegrałem dwadzieścia złotych i nie umiałem zaakceptować, że jestem tylko trzydzieści złotych na plusie, a byłem pięćdziesiąt złotych na plusie i mam duże pragnienie do tego, żeby się odegrać i żeby jak najszybciej wrócić do tego, żeby mieć sto pięćdziesiąt albo i więcej. I rozwiązanie tego problemu sprowadza się do akceptacji tego, że mam pragnienie się odegrać, bo mam jakieś uwarunkowania, które w-, poniekąd w dużej mierze też sprowadziły mnie do sytuacji, dzięki temu, że miałem taką dużą determinację i miałem taki głód, y, tego, to, to, to gdzieś tam dużo pracy poświęciłem na to, żeby studiować temat, na to, żeby gdzieś tam właśnie analizować wszystko, więc zaakceptować właśnie to, że mam takie pragnienie do odegrania się, ale też zaakceptować, że jestem tylko trzydzieści złotych do przodu i przekalkulować sobie wszystko. I wniosek jest taki, żeby pomimo jakby w pełnym poszanowaniu, uhonorowaniu swoich żądz, swoich demonicznych żądz, żeby się odegrać jak najszybciej, żeby po prostu trzymać się planu i niezależnie od rezultatu mieć intencję, żeby wrócić do podobnej analizy i zaakceptować wszystko, co się po prostu dzieje w danym momencie. I to, do tego sprowadza się rozwiązanie w tym akurat tutaj przypadku. A problem numer dwa jest taki, że załóżmy, nie umiem trzymać się założeń mojej diety i ciągle chcę się objadać. Tutaj rozwiązanie problemu brzmi mm, przestać pierdolić nieprecyzyjne twierdzenia, tylko po prostu skoncentrować się na tym, żeby rozrysować sobie to wszystko w bardzo konkretny sposób, bo oczywiście esencją będzie akceptacja, ale żeby coś zaakceptować, to najpierw trzeba wiedzieć, co zaakceptować, więc tutaj skupiłbym się na tym, żeby rozrysować sobie suche dane, a mianowicie jakie są założenia mojej diety, dlaczego akurat takie są założenia tej diety, co to znaczy ciągle mam pragnienie się objadać, czy to jest raz na dzień, czy to jest raz na tydzień, czy to jest raz na miesiąc, do czego sprowadzałoby się objadanie, z jakimi emocjami się to wiąże, ile tak naprawdę chciałbym zjeść, gdyby sprowadzało się do tego, że chcę się objadać. No i zacząć od tego, żeby precyzyjne dane wyłożyć na stół, a następnie je zaakceptować i skoncentrować się na jakimś jednym konkretnym ruchu, na jednym konkretnym założeniu. No i problem numer trzy jest taki, rozbiję go sobie na trzy punkty, żeby, ale aczkolwiek będzie to dokładnie to samo. Też w ostatnich tutaj miesiącach wiodący temat relacji, więc niech to będzie problem, że mm, napisałem do dziewczyny i mi nie odpisała, albo spotkaliśmy się, ale drugi raz się nie chce spotkać, albo jesteśmy pięć lat razem w związku i ona nie zachowuje się w taki sposób, w jaki ja chciałbym, żeby się zachowywała. Można to sprowadzić jeszcze do bardziej precyzyjnego przykładu, czyli taki, że ona chce i chodzi na dyskoteki, a mi się to nie podoba i chce, żeby nie chodziła, albo cokolwiek innego. To naprawdę będzie zawsze to samo. No i tutaj e, rozwiązanie problemu brzmi zaakceptować, że nie zaprezentowałem się wystarczająco atrakcyjnie, żeby mi chciała odpisać, albo żeby chciała się spotkać drugi raz, albo nie zaprezentowałem się przez pięć lat w związku wystarczająco atrakcyjnie, żeby sama z siebie chciała się zachowywać w taki sposób, w jaki ja życzyłbym sobie, żeby się zachowywała, lub nie wie, w jaki sposób ja chciałbym, żeby ona się zachowywała. No i tutaj można po prostu powiedzieć o swoich preferencjach, o swoich pragnieniach, bez domagania się, że ktoś ma się w taki sposób zachowywać, tylko żeby dać szansę temu, że tak, czy chciałabyś się zachowywać tak, jak mi by sprawiało to satysfakcję, czy nie, a następnie wszystko zaakceptować i zastanowić się, czy to jest eh, dla mnie do zaakceptowania, czy nie. Jeżeli jest, to zaakceptować, ale prawdopodobnie nie jest do zaakceptowania. No i wtedy wyznaczyć granice i powiedzieć, że jeżeli tak to będzie wyglądało dalej, to ja siebie w tym nie widzę. I podobnie jak w poprzednich przykładach, a zwłaszcza w pierwszym przykładzie, niezależnie od rezultatu, Mieć intencję, żeby wrócić do takiej analizy i zaakceptować wszystko, co jest do zaakceptowania i kontynuować ten cykl w pełnej harmonii, akceptacji i w głębokim spokoju. Tutaj taki challenge, czy ktoś jest mi w stanie zaproponować przykład problemu, do którego nie miałoby zastosowanie to rozwiązanie, które starałem się tutaj tak symbolicznie na podstawie trzech przykładów przekazać. Będę bardzo wdzięczny i dziękuję za uwagę. Pozdrawiam serdecznie i życzę wszystkiego dobrego. Yo!